Państwa szalejący i pływający reporter, niemagister Zarzycki, zgłasza się na wizji i fonii do Państwa. Ja sobie troszkę popływałem tutaj na Golejowie, jak Państwo, który Państwo widzą tam za moimi plecami, troszkę w innym ujęciu jeszcze. Potem sobie troszkę podchmieliłem tutaj w, w barze Perła. Wiedzą Państwo, co się robi z chmielu. Jak jest gorąco, a było gorąco, to czasami trzeba się czegoś takiego napić. Mam nadzieję, że dzieci nas nie oglądają już o tej porze, kiedy Państwo sobie to oglądają. No i zdam Państwu relację z dzisiejszego dnia mojej pracy reporterskiej i w ogóle pracy takiej troszkę rozrabiackiej. Bo jak Państwo się zdążyli zorientować, ja rozrabiam troszkę tutaj w tym naszym staszowskim mieście, dlatego, że zamknięto mi tą świetlicę dla biednych dzieci nie tylko. No i ja troszkę rozrabiam, żeby te władze jakby nakłonić do tego, żeby tą świetlicę od nowa otworzyć. Tutaj zdradzę Państwu troszkę od kuchni moją taktykę. No przy okazji zdradzę ją władzom, ale władze to myślę, że się domyślają i znają ją, więc to nie przeszkadza, że one się dowiedzą jej jeszcze tutaj z moich ust. Bo też moja taktyka, proszę Państwa, jest bardzo prosta. Chcę zmusić tych ludzi do tego, żeby ta świetlica była znowu otwarta. A żeby ich zmusić, no to staram się narobić jak najwięcej, że tak powiem, różnych yy, yy, przyjemności, no <laughs> albo, albo nieprzyjemności, innymi słowy. Yy, chcę, żeby oni doszli do wniosku, że lepiej jak pan niemagister Zarzycki sobie siedzi w piwnicy Hadesie, yy, no i potem jeszcze troszkę wyżej, bo tam jest takie fajne pomieszczenie nad tą piwnicą, a potem jeszcze inne sale, które będę chciał dla tej, dla tej świetlicy zaadoptować, zaanektować. Oczywiście po lekcjach, nie, nie w czasie lekcji szkolnych. Niż jak pan Zarzycki, niemagister, biega sobie z laptopem po mieście i filmuje różne łajdactwa, kretyństwa, głupoty, które w tym mieście na każdym kroku widać. Yy, powiem Państwu jako taką ciekawostkę, że ja apelowałem o to, żeby zgłaszać mi różne takie głupoty, durnoty do mnie na, na maila i w ogóle osobiście. No i rzeczywiście parę osób zgłosiło się z takimi różnymi propozycjami tematów filmowych. A jedną propozycję to nawet przypadkowo dosyć do, do, dostałem i ona jest najbardziej ciekawa z wszystkich. Ale może wcześniej taka pewna rozmowa symptomatyczna, bym powiedział. Otóż przechodząc rynkiem zauważyłem takie piękne truskaweczki u pana Mazura, który tam w rynku ma taki sklep, sklep warzywniczy. Ja tam się często zaopatruję, bo towar jest dobry, świeży, w sumie nie, nie, nie drogi, no więc tam wstąpiłem, żeby tych truskaweczek nabyć. I jak już truskaweczki chowałem sobie do torby, to akurat zagadałem pan, pana Mazura, czy może on nie, nie podrzuciłbym jakichś tematów, takich różnych staszowskich głupot, które mógłbym sfilmować.
No, on mówi, o dużo jest takich tematów, chłopie, tu jest bardzo dużo. Ja mówię, no to dorzuć parę, no to ja sobie zapamiętam i coś na ten temat nakręcę. On mówi, <laughs> nie, ja nie mogę, mnie to nie wypada, bo ja jestem radny. No, no tak, no i w, w, sobie przypomniałem rzeczywiście, że pan Mazur, nie wiem czy Piotr, czy Paweł, bo oni są tacy bardzo podobni. Ja byłem ministrantem kiedyś razem z nimi i nigdy ich nie mogłem odróżnić, więc tutaj, tutaj też nie powiem Państwu. No rzeczywiście ten pan Piotr lub Paweł Mazur jest radnym, no i <laughs> rzeczywiście mu nie wypada tych głupot mi tutaj wymieniać. Ja coś go to, o te, coś, albo on, albo ja sam go to o te pomniki zagadnąłem. On mówi, że nie, chłopie, nie czepia się tych pomników, tutaj są też komary, proszę Państwa, troszkę w niewielkich ilościach. Yy, nie czepia się tych pomników, dlatego że te pomniki to jest oszczędność dla miasta, jak miasto postawi, dlatego że gdyby ich nie postawiło, on zaczął mi tam tłumaczyć jakoś tak, ja nie bardzo rozumiałem, ale to powtórzę Państwu jego tłumaczenie. On po prostu twierdzi, że jakby miasto tych pomników nie postawiło, to miasto miałoby większą stratę niż jak te pomniki postawi. Dlatego, że jak ich nie postawi gdzieś w jakimś tam parku, to wtedy będzie musiało jakąś dotację unijną oddawać, które, która była wzięta na te pomniki i na coś tam jeszcze. Ja nie, nie, nie wyznaję się w tym wszystkim, no to jest, ja mam, moja głowa jest za mała na, na to, żeby to wszystko objąć moim rozumem, więc tylko Państwu powtarzam tutaj jego, jego, że tak powiem, argument, argumenty. Jak już wychodziłem, to on rzucił za mną, no Wojtek, spotkamy się na pielgrzymce do Sulisławic, tak jak, jak co roku, bo ja tak co roku chodzę, nie zawsze całą, przeważnie to, to nie, nie całą, ale tam jakiś kawałeczek lub czasami nawet i całą chodzę. Ja mówię, tak, dobrze. Yy, on mówi, tylko pamiętaj, że w tym normalnym terminie. Ja mówię, no, no, no tak, wiem, bo to zostało odwołane, bo miał być termin zmieniony. On mówi, a tak, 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 tak. No znasz Henka, no chciał zmienić, ale my, my nie daliśmy. Yy, ja mówię, o jakiego Henka ci chodzi? No, nieważne. <laughs> No i, i tak się rozstaliśmy. Yy, ale to takie, takie, takie drobiazgi. Natomiast taka, no może jeszcze jeden taki drobiażdżek. Państwo pamiętają, że ja tam się tak trochę stawiałem tej telewizji komercyjnej, która chciała dosyć tanio kupić ode mnie te odcinki NieMagister T V. I ja tam argumentowałem już to moje stawianie się tym, że całą, całe pieniążki, które z tego tytułu, że tak powiem, zarobię, przeznaczę na tą, ten bar, znaczy na, na bar to nie, tylko na, na tą świetlicę Hades. Proszę Państwa, jest jeszcze inny powód, że ja się tak troszkę stawiam, dlatego że jestem trochę zły na tą telewizję, na te, na, na te różne telewizje, bo jakby nie było, to mało interesują się tym, ten, tą naszą sprawą, więc po prostu za to będą musiały zapłacić teraz spore pieniądze. Jak nie chciały same robić prawie za darmo, że tak powiem, z mojej strony, to teraz będą musieli słono zapłacić, ale to już jest ich strata. Trzeba było się po prostu pospieszyć. No ale to, to jest drobiazg. Natomiast chodzi mi o jeszcze inną sprawę. Otóż zagadnąłem też pewnego mojego znajomego, dobrego od wielu lat, o jakieś takie staszowskie różne głupoty, idiotyzmy, nonsensy.
On mówi, że chłopie, nie mam głowy do tego, daj sobie spokój, nie warto się w ogóle w takie sprawy wdawać. No ja mówię, no, no dobra, no ale to rzućmy parę tematów, no ja, ja się wdam jednak. On mówi, chłopie, ja mam tyle spraw tutaj teraz z urzędnikami, bo tam jakieś tam wymagają ode mnie nonsensownych jakichś tam y, załatwiań sprawy, która jest oczywista, no i tam wytłumaczył mi, o co chodzi, ja nie będę tutaj podawał szczegółów, no ale rzeczywiście sprawa jest oczywista, natomiast y, ma masę różnych tam problemów, załatwiań ta, takich nonsensownych, więc trochę był wściekły na tych urzędników. No i tak pogadaliśmy, trochę ponarzekał, no i sobie poszedł, ale potem wrócił się. Tak za, za godzinkę mam dzwonek do drzwi, patrzę, no to znowu on. No i mówi tak, daj mi kartkę papieru ja, i długopis, ja ci coś, coś narysuję. No i zaczął mi rysować, no i tam mi pokazywał, tu narysował mi tak, tu jest Staszów, tu jest Wiśniowa, tu są Kurozłęki, tu jest tam coś tam innego, tu jest, tu są Rytwiany, tutaj coś tam. Ja mówię, no, no dobra chłopie, no narysujesz mi mapę tutaj powiatu staszowskiego, po, po co mi ta mapa potrzebna? On mówi, chłopie, spokojnie, ja ci to wszystko narysuję. No i potem zaczął te różne miejscowości łączyć ze Staszowem takimi liniami. Ja mówię, ale co to wszystko znaczy? On mówi, a to są wodociągi. Nie, pardon, nie wodociągi, tylko kanalizacja. Ja mówię, no, no dobra, no, no i co z tego? On mówi tak, yy, posłuchaj, z tych wszystkich miejscowości ścieki idą do Staszowa, są przepompowane do Staszowa, do oczyszczalni ścieków. Ja mówię, no, no, no wiem, no znaczy, no tak wiem, nie wiem, no po prostu wiem, że jest taka oczyszczalnia, nie wiedziałem, że akurat z Wiśniowej tutaj ścieki idą i, i z Kurozłęk, no ale no to się dowiedziałem w takim razie. On mówi, chłopie, przecież to jest kompletny absurd, kompletny nonsens. Wiesz, ile to kosztowało? On mnie tak pyta, ja mówię, no, no nie wiem, skąd mogę wiedzieć. On mówi, no około osiemdziesięciu milionów. Oczywiście ja tutaj mówię tak, to co on mi mówił, to wszystko trzeba, by, będę musiał sobie jeszcze sprawdzić. Może to nie osiemdziesiąt, może sześćdziesiąt pięć, może sto osiemdziesiąt, ale to jest wszystko do sprawdzenia. Jeżeli ktoś z Państwa tak przy okazji na tym się zna, to niech mi podrzuci jakieś informacje. No i on zaczął mi mówić, że to kosztowało osiemdziesiąt milionów, a mówi, a to jest jeden wielki absurd, tak się w ogóle nie, nie robi, to jest, to jest, to jest nonsens. Ja mówię, no a dlaczego? No i on mi zaczął tłumaczyć, że nie ma sensu pompować przy pomocy pomp ścieków na przykład z Wiśniowej, z Kurozłęk, z Rytwian do Staszowa i tu je oczyszczać, dlatego że to strasznie dużo kosztuje, to jest strasznie kosztowne, strasznie zawodne i awaryjne, dlatego że te ścieki są pompowane, czyli są pod ciśnieniem. Podawał mi przykład, że w jednym domu kogoś tam, no nieważne gdzie, yy, jakiś tam zawór zwrotny, on mi to zaczął tam tłumaczyć, yy, puścił i te ścieki zalały komuś mieszkanie, im kupę strat narobiły. No i mówi, że to się będzie działo coraz częściej, dlatego że te pompy różne będą w miarę pracy przez kilka lat będą coraz bardziej zawodne, będą coraz bardziej zniszczone, że tak powiem. Trzeba będzie je tam odnawiać, kupować, a będą różne awarie i będą, będzie zalewało mieszkania ludziom. Lub posesje, lub jakieś wycieki do gruntu będą powodowały rozmywanie gruntu i potem pękanie murów w posesjach, no takie różne nieprzyjemne historie.
Zator- zatorowanie gruntów też ściekami, bo to jest pod ciśnieniem. Ja mówię, no, no dobrze, no ale przecież ścieki trzeba oczyszczać. On mówi, chłopie, to się nie tak robi. Normalnie to się robi w ten sposób. Buduje się takie lokalne, małe oczyszczalnie, jak on to nazywał, niech sobie przypomnę, bio... biooczyszczalnie. O, tak, tak, tak. On mówi, że tak, że jest to takie zabudowane pomieszczenie, yy, czyli po prostu yy, takie pomieszczenie, z którego żadne, że tak, że tak powiem, smrody nie, nie wychodzą na zewnątrz. Wewnątrz się wpuszcza jakieś tam bakterie i te bakterie po prostu robią tą robotę oczyszczania. I na zewnątrz jest, yy, wydostaje się tylko, tylko czysta woda, którą można na przykład pola nawadniać. I on mi tłumaczył tak, że to jest, chłopie, to jest dziesięć razy, dziesięć do piętnastu, tak, tak mi powiedział, powtarzam jego słowa, dziesięć do piętnastu razy tańsze yy, w, w wykonaniu, to jest o wiele tańsze w eksploatacji, no bo nie trzeba tych pomp yy, opłacać, które zuży, zużywają prąd elektryczny, bo to wszystko działa, że tak powiem, grawitacyjnie, czyli po prostu to nic nie kosztuje. Bakteriom się nic nie płaci, bo one robią za, za darmochę, takie, takie są głupie, a, a pracowite. No więc tylko trzeba wybudować taką małą oczyszczalnię tam powiedzmy w Kurozwękach, w Wiśniowej, w Rytwianach, no i wszędzie indziej. I to wszystko. I nie, i nie pchać tych ścieków do, do, do Staszowa. No ja tak po chwili zastanowienia się przyznałem, że, że, że tutaj chłop ma rację. Gdyby, gdyby miał taką całkowitą rację, no to, to rzeczywiście, no, zamiast osiemdziesięciu milionów, tak jak on mówił, można by wydać dziesięć razy mniej, no powiedzmy osiem milionów, czyli mamy siedemdziesiąt dwa miliony oszczędności. No to ja go zapytałem w takim razie, dlaczego akurat tak zrobiono, a nie, a nie tak, nie tak normalnie, tak, tak po, po bożemu. On mówi, no chłopie, no, no weź sobie policz, ile łapówy będzie od osiemdziesięciu milionów, a ile od ośmiu. Ja mówię, no więcej będzie od osiemdziesięciu, bo to na procentach się trochę znam. On mówi, no to, to, to wszystko. Yy, on mi jeszcze powiedział coś takiego, że jak te rury kanalizacyjne są, były kładzione, to on to widział. On mi tam mówi nawet, nawet gdzie, gdzie, gdzie to widział. Tam przejeżdżał akurat. No to powinno być tak, kopie się rów, ten rów się tam, tak mi mówił, sypie się piach, potem żwir, czy, czy żwir, a potem piach, no to tego nie, nie pamiętam, i potem kładzie się rurę. On mówi, chłopie, tam nikt nie, nie, nie sypał żwiru ani piachu, po, po co? Była zwykła ziemia i, i rura. No i to wszystko będzie się jakoś tam zapadać, mi tłumaczył, jakoś tam się niszczyć, pękać, będą awarie. No i, no i mówi, no i chłopie, no i dlatego tak to zrobiono, no bo w ten sposób ktoś tam miał jakiś tam interes w tym wszystkim. No więc widzą Państwo, no jest temat na jakąś taką piękną ogólnopolską aferę. No i ja się tym tematem, jak Państwo wiedzą, zajmę, no bo i tak nie mam nic lepszego do roboty, no trochę sobie popływam, trochę sobie pojeżdżę rowerem, trochę sobie poćwiczę, trochę sobie, sobie z pieskami po, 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 powychodzę na spacer, no a potem się mam czas na zajmowanie takimi różnymi ciekawymi sprawami i nawet nie przypuszczałem, że, że aż tak fajne afery tutaj w Staszowie się da, da wygrzebać, bo ja tam słyszałem takie, chodziły różne słuchy, ale ja o to akurat nie słyszałem, <laughs> powiem szczerze Państwu, to jest dla mnie zupełnie, zupełna nowość.
I teraz te takie mostki pęknięte, tam jakieś braki barierek, co tam, jakieś transformatory pordzewiałe, to, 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 to wszystko to jest taki mały, mały pikuś w sumie w stosunku do, do tych już grubych milionów, które tutaj być może zostały zmarnowane, być może nie, no ja, ja tylko tak rzucam taki, takie, takie hasło, no być może, być może, być może ten, ten, ten człowiek się myli, aczkolwiek yy, nie wyglądał mi na człowieka, który się myli, dlatego że to jest facet, który, który, no ja nie chcę zdradzać jego wykształcenia, ani jego tam miejsca pracy, ani w ogóle jakichś tam szczegółów, bo, bo był bardzo zły na mnie, ale to jest facet, który z tego, co ja wiem z jego wykształcenia, to, to wie, co mówi. Także to może być naprawdę ciekawy temat do, do zbadania i tutaj na pew-, na, naprawdę można się tym będzie zająć. No, ponieważ nie chcę zrobić za długiego odcinka, bo będę miał problemy z tym, z kim się boję mieć problemy, czyli z YouTube'em, to się pożegnam, do widzenia Państwu z Nadgolejowa. Ja sobie pójdę jeszcze na odnowę w Duchu Świętym, na którą miałem nie chodzić, bo troszkę byłem na tych ludzi zły, bo tam się niby modlą, modlą, to naszej świetlicy, nic z tego nie wychodzi. No ale pójdę jednak, yy, jednak może Duch Święty coś w tej sprawie też yy, zdziała. Do widzenia Państwu.